Miluniu, mam grzybka. Piękny, zdrowy. Jak z żurnala. Tak, zobacz, Miluś, Miluś, zobacz, hej, hej, zobacz. Mila, Mila, pani, zobacz, szukaj, zobacz tutaj. Tutaj grzybek jest. No dobra, ty masz tam inne potrzeby. O. No piękny. Szukamy dalej. Jaki zdrowy, piękny grzybek. Cudowny. Mua. No, trzeba dokładnie patrzeć. Chyba tam coś widzę kolejnego, ale co chwilę moment. Dookoła siebie, Hanka. Zawsze dookoła siebie przejdź. I właśnie jest. Haha. Tadam! Kolejny. Tadam! Piękny, zdrowy grzybek. Matko Ziemio, Ojcze w niebie, dziękujemy Ci za piękny okaz. Tutaj, tak, i nawet Milunia się cię raduje, cieszy. Mua, dziękujemy. Piękny. Piękny, zobacz. To jest grzybek do jedzenia. Takich możesz szukać. <laughs> Akurat gdzieś to masz w nosie, nie? W nosie to masz. <laughs> Śliczny. Szukamy dalej. Tak właśnie. Szukamy dalej. Ojej, jak kto to się tak położył pięknie. Ślicznie, Miluniu. <laughs> Kto to tak leżka? Kto to tak leżka? Nasza kochana. Tak. No ale cudownie. <laughs> Szukamy dalej, tutaj jest grzybnia. Tutaj jest grzybnia. Ale ma tu wolność piesek, poczucie wolności. Musi być na tej smyczy prowadzona. Ale tak jak mówię, że no, pilnuje się piesina. Tak się bawiliśmy, że ona jak pójdzie, to pójdzie ze zwierzyną. No, nigdy nie wiadomo jeszcze, prawda? Takiej sytuacji nie było. Ale póki co pilnuje się. Milka, chodź tu, chodź tu. Tu już, tam już, chodź, chodź, chodź. Tam już nie wolno, chodź. Chyba jesteśmy już blisko szosy, za blisko. Lepiej nie. Lepiej nie. Chodź, Kaj, tutaj. Milciu, chodź. Chodź tu. Chodź, kochany piesku. Chodź do pani. Milka. Chodź. Chodź. Milka. Milciu, chodź tu. Milka. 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 No właśnie, to jest to, że poczuje coś i nie słyszy. Nie reaguje. Milka, chodź, chodź do pani. Chodź tu, chodź. Chodź tu, tu z daleka. Idziemy tam, w głąb lasu. Ach. Tutaj. Tędy. O, tu już jest szosa. Chodź tutaj, tak? Chodź, Kaj, tutaj. Chodź, psinka, chodź. Czy my tu nie byliśmy? Chyba nie.
Jejku, tak mi szkoda, jak ja wchodzę w te pajęczyny, to że im psuję ich dzieło. Tak mi szkoda tego wtedy. Szukamy grzybków. Brązowych łebków. Łepusiów. Pomarańczowych. No tak, ale to są pomarańczowe, powiedziałby kto. Aha. Jest kurka. Milciu, mam kurkę. Mam kurkę. Piękna. I co robimy? Kręcimy się w kółeczko. No być może jest kolejny grzybek. Mnie rozkochał w grzybkach, w szukaniu grzybków mój tatuś świętej pamięci, gdzie kiedyś były organizowane wyjazdy z zakładów pracy. Nie wiem, czy teraz są, ale były. Jeździliśmy na grzybki. No, tu po kolejny pan grzybiarz sobie chodzi, chce iść w choineczki tam. We mnie zaszczepił taki właśnie wypady na grzybki, wyjazdy i to faktycznie taką radość sprawia. Jest, no pięknie, kolejny. Mówię, że człowiek przechodzi tu kilka razy i zawsze coś znajdzie. Piękny, zdrowy grzybek. O, proszę. Zdrowiutki. Tu już dopiero się zaczynają te podgrzybki. Jest kolejny. Proszę. Proszę, właśnie. Brązowe małe łepusie. Śliczne.